Witam wszystkich serdecznie. Pewnie wczoraj większość z Was oglądała walkę Szpilkę z Denisem. Oczywiście byli też fani Denisa, byli też fani Szpilki. Niektórzy obstawiali na Denisa, niektórzy obstawiali na Artura Szpilkę. Słuchajcie, czy ta walka była wygrana, to nie mogę powiedzieć, że uczciwie, ale czy ta walka była wygrana w taki sposób, że było napierdzielańsko i Szpilka wygrał, to nie twierdzę, że miałby asa w rękawie, tak? Ale naprawdę tak Artur wygrał tą walkę tak powiedzmy w 100% uczciwie. Już to tłumaczę, dlaczego uczciwie. Było widać, że Denis ewidentnie tam przy tam uderzeniu tam się obrócił, chciał <laughs> z łokcia bombę czasnąć i było widać ewidentnie, że coś mu się stało w nogę i nagle odszedł, odskakiwał w stronę siatki i się położył. A Artur do niego doleciał i tam mu dał, zdaje się, dwie czy tam jedną bombę. I w ten sposób Artur wygrał, bo sędzia przerwał walkę. Ale było też widać ewidentnie, że Denis też tam próbował Artura dobrze bombardować tymi pięściami. Ja jestem za tym, by ta walka się odbyła jeszcze raz, bo zobaczcie, mniej więcej to samo się stało, co z Robertem Bornejką, czyli z Koksem, z hardkorowym Koksem. Też właśnie nogę coś tam skręcił, czy coś takiego było. No sami to zanalizujcie, przeanalizujcie i napiszcie w komentarzu, czy faktycznie Denis przegrał, czy Artur wygrał, czy powinno być jeszcze raz walka, bo według mnie <laughs> to ta walka była może nie, że nieuczciwa, ale no nie, no krótko mówiąc tak, no nie w porządku. Decyzję zostawiam dla Was. Także pozdrawiam.